Witajcie! Gdy mówimy o archeologach, często wyobrażamy sobie ludzi z łopatami i pędzelkami, którzy grzebią w ziemi w poszukiwaniu starożytnych artefaktów. Tajemnicze znaleziska czekają jednak na naukowców nie tylko na lądzie, ale i pod wodą, a są to niekoniecznie stare, zatopione statki, lecz nawet całe miasta. W tym wideo opowiemy Wam o najbardziej niesamowitych znaleziskach dokonanych na dnie morskim. Hiszpański galeon San José. Bardzo ważne znalezisko na dnie Morza Karaibskiego miało miejsce stosunkowo niedawno. W dwa tysiące piętnastym roku w pobliżu wybrzeży Kolumbii odkryto hiszpański galeon z początku osiemnastego wieku. Statek ujawniono nieopodal wyspy Baru, nie badano go nigdy wcześniej. San José leży na głębokości około sześciuset metrów, częściowo zatopiony w mule. Galeon to duży, wielkopokładowy żaglowiec z szesnastego osiemnastego wieku z dość silną bronią artyleryjską, używany zarówno do operacji wojskowych, jak i do handlu oraz transportu ładunków. To nie sam statek sprawia jednak, że to znalezisko należy do bardzo ważnych i cennych, ale jego ładunek. San José należał do hiszpańskiej Złotej Flotylli. Wypełniało go złoto, srebro, kamienie szlachetne i biżuteria zebrane z kolonii południowoamerykańskich, aby trafiły do Europy, do króla Hiszpanii. Statek zatonął w tysiąc siedemset ósmym roku po bitwie z brytyjskimi statkami próbującymi przejąć przewożone skarby. Podczas walk eksplodował proch strzelniczy w ładowniach i statek poszedł na dno, a z kilkuset członków załogi tylko jedenastu udało się uciec. Do poszukiwania galeonu użyto autonomicznego robota głębinowego Remus sześć tysięcy. Wcześniej urządzenie to służyło do badania legendarnego Titanica, a w dwa tysiące jedenastym roku właśnie za pomocą Remusa badano wrak samolotu Air France cztery cztery siedem, który rozbił się na Atlantyku u wybrzeży Brazylii w dwa tysiące dziewiątym roku. Podwodny robot zawisł na wysokości dziewięciu metrów nad dnem morskim i wykonał serię zdjęć. Wiele fotografii wyraźnie pokazuje delfiny ozdabiające armaty wykonane z brązu. To właśnie ten szczegół umożliwił dokładną identyfikację zatopionego galeonu. Prezydent Kolumbii Juan Manuel Santos oficjalnie ogłosił to odkrycie i powiedział, że powstanie muzeum, w którym będą eksponowane artefakty, które, jak się uważa, obejmują złoto, monety, srebro, szmaragdy oraz inne klejnoty i biżuterię. Wartość ładunku według amerykańskiej firmy Sea Search Armada wynosi dwa miliardy dolarów. O tym, że to nie żart, świadczy również fakt, że z galeonu Nuestra Senora de Atocha, zwanego Złotym, wyprawa Fischera w latach siedemdziesiątych zebrała biżuterię o wartości czterystu pięćdziesięciu milionów dolarów, a to tylko część ładunku.
Podczas gdy naukowcy zastanawiają się, jak delikatnie wydobyć San Jose na powierzchnię, politycy spierają się o to, który kraj ma prawo do skarbu. Kolumbia twierdzi, że ona, skoro statek został znaleziony na wodach terytorialnych jej kraju, a Hiszpania, że skoro był to ich statek w osiemnastym wieku, to po kilkuset latach należy również do nich. Powody do roszczeń mają też Peru i Boliwia, gdzie wydobywano nieszczęsne złoto i srebro. W dwa tysiące dziewiętnastym roku dekretem nowego prezydenta Kolumbii pracę na miejscu wraku wstrzymano do czasu ostatecznego rozwiązania wszelkich kwestii prawnych. Dwarka. Legendarne miasto ze złota, starożytna stolica Kryszny, leży teraz na dnie morza, choć czterdzieści lat temu opowieści o mieście uważano tylko za legendę i nic poza tym. Badania geologiczne i zdjęcia lotnicze dają dowody na to, że to jednak nie tylko legenda, ale kilka lat temu na wybrzeżu Gujarat miała miejsce katastrofa. Najwyraźniej miasto pokryła fala tsunami o ogromnej sile, która zmiotła ogromne kamienie, z których budowano Dwarkę. Przez długi czas indyjskich archeologów zastanawiały opowieści o zatopionym starożytnym mieście. Początkowo poszukiwania prowadzono na lądzie, gdzie strefa przybrzeżna rozciąga się dość szeroko, a podczas odpływu odsłaniają się setki metrów dna morskiego. Poszukiwania utrudniał fakt, że woda cofała się tylko przez trzy do czterech godzin dziennie, a prowadzenie poważnych wykopalisk w takich warunkach w zasadzie nie jest możliwe. Pomimo tego w odsłoniętej warstwie ziemi znaleziono pozostałości domów, kamienne fundamenty, fragmenty ceramiki i półfabrykaty z muszli morskich. Później do Dwarki przybył statek badawczy Vidavati wyposażony w sprzęt do prac podwodnych, echosondy, kompresory, podnośniki i inny sprzęt. Badania kontynuowano w nieludzko trudnych warunkach. Morze było wzburzone, a zespół co chwilę napotykał komplikacje. Prace jednak postępowały, a starożytna Dwarka coraz bardziej ujawniała swoje sekrety. W ciągu następnych tygodni znaleziono kotwicę, uszkodzony marmurowy posąg, miedziany dzwon, elementy starożytnego rydwanu wykonane z brązu, cylindryczną kolumnę o kwadratowej podstawie i blisko trzydzieści miedzianych monet. Najbardziej zaskakującymi znaleziskami były pieczęcie, które przedstawiały trójgłowego potwora z głowami byka, kozy i jednorożca, co odpowiada opisom ze starożytnej legendy. Pieczęcie były starannie datowane na początek drugiego tysiąclecia przed naszą erą, ale możliwe, że są znacznie starsze. Eksploracja zatopionego miasta trwa do dziś i prawdopodobnie nieraz usłyszymy jeszcze o nowych znaleziskach. Starożytny Heraklion ukrył się pod powierzchnią ziemi przez trzęsienie ziemi około tysiąca trzystu lat temu.
Przypadkowo odkryto go w dwutysięcznym roku. Zrobił to francuski archeolog podwodny Frank Goddio podczas poszukiwań flotylli napoleońskiej. Przekazał, że na głębokości dziesięciu metrów odkrył pozostałości miasta, które jego zdaniem należą do na wpół mitycznego Heraklionu, świątyni Herkulesa, o której wspominał Herodot. Według wzmianek miasto było głównym ośrodkiem handlu na Morzu Śródziemnym, a poszukiwania zaginionego miasta prowadzono przez wiele lat. Gdy naukowcy prawie stracili nadzieję na odkrycie jego tajemnicy, zaczęły napływać pierwsze wieści z zatoki Abukir, która znajduje się w pobliżu Aleksandrii w Egipcie. Pierwszy został znaleziony kompleks świątynny, a obok jego zniszczonych murów archeolodzy trafili na trzy ogromne posągi z różowego granitu, które rzekomo uległy zniszczeniu podczas trzęsienia ziemi. Dwa posągi przedstawiają faraona i jego żonę, a trzeci Hapi, egipskiego boga wylewów Nilu. W samej świątyni odkryto monumentalną, dwujęzyczną stelę Ptolemeusza ósmego. Stela waży dziesięć ton, ma sześć metrów wysokości i trzy metry szerokości. Gdy ją ujawniono, podzielono potem na piętnaście fragmentów, a zapisy na jej górnej części wciąż trudno odczytać. Wstępne tłumaczenia tekstów umieszczonych na dolnych partiach wskazują, że to bez wątpienia świątynia Herkulesa. Wielu uczonych, w tym Manfred Klaus z Uniwersytetu we Frankfurcie, uważa, że ostateczne odszyfrowanie inskrypcji na grobie przyniesie jeszcze więcej konkretnych informacji. Znaleziono także dwumetrową stelę z czarnego granitu z dekretem faraona. Była to prawie całkowita kopia steli znalezionej w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku właśnie w Nawkratis. To pierwszy przypadek duplikatu steli w egiptologii. Grupa Gaudio znalazła również miejsce, gdzie działał port w Heraklionie, w którym obecnie znajdują się wraki co najmniej siedemdziesięciu sześciu statków, w tym dwanaście tego samego typu. Ich długość od dziobu do rufy wynosi dwadzieścia sześć metrów. Naukowcy spekulują, że uległy one zniszczeniu w wyniku fali pływowej, która nastąpiła w wyniku trzęsienia ziemi. Naukowcy odkryli również ponad siedemset kotwic zachowanych w doskonałym stanie. Kiedyś wszystkie statki płynące wzdłuż Nilu do Egiptu musiały zatrzymać się w Heraklionie. Załogi rozładowywały ładunek, ważyły go i płaciły podatki, po czym można było kontynuować podróż wzdłuż rzeki. Wszędzie tam, gdzie badacze badali podwodne miasto, znajdowali różnorodne przedmioty pochodzące z okresu pierwszego wieku przed naszą erą i czasów wcześniejszych. Większość z nich była w dobrym stanie mimo przebywania pod wodą od tysięcy lat. Przez lata wykopalisk odnaleziono wiele przedmiotów: posągi, sarkofagi, złote kolczyki, bransoletki, spinki do włosów, pierścionki, grzebienie, filiżanki, a także tysiące monet. Według odkrywcy doktora Franka Goddio dwieście lat to za mało, aby odkopać całe miasto i odkryć wszystkie jego tajemnice.
Atlit Yam. W pobliżu wybrzeża Izraela na Morzu Śródziemnym odkryto starożytną osadę, która według współczesnych naukowców ma co najmniej dziewięć tysięcy lat. To, co się tam wydarzyło, do dziś pozostaje tajemnicą. Być może w pewnym momencie, z jakiegoś powodu, zakończyło się życie ludzi mieszkających w Atlit Yam. Miejsce to znajduje się na głębokości dziesięciu metrów poniżej poziomu morza i zajmuje powierzchnię czterdziestu tysięcy metrów kwadratowych. Ruiny odkrył w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku archeolog morski Ehud Galili. I od tego czasu naukowcy podczas podwodnych prac znaleźli domy, groby oraz szkielety. W centrum osady znajduje się siedem kamiennych monolitów ustawionych półokręgiem w pobliżu źródła słodkiej wody, które być może stanowiło niegdyś miejsce obrzędów religijnych. Unikalne ziarniste dno morskiego regionu przybrzeżnego Hajfy pozwoliło na doskonałe zachowanie liczących wiele lat budynków. Stopień zachowania zalanego miasta okazał się tak wysoki, że naukowcom udało się znaleźć na jego terenie całkowicie nienaruszony starożytny cmentarz. W miejscach dawniej zamieszkanych ujawniono pozostałości owadów, które na pewno drażniły kiedyś tamtejszych ludzi. Sądząc po innych znaleziskach, mieszkańcy zajmowali się hodowlą bydła i rybołówstwem. Główną tajemnicą ruin Atlit Yam do dziś pozostaje powód ich zalania. Wielu badaczy skłania się ku wersji, według której osada stopniowo znalazła się pod wodą z powodu topnienia lodowców i rozszerzania granic Oceanu Światowego, podczas gdy inni uważają, że to efekt gwałtownego tsunami. Statek Uluburun. Ten zatopiony statek przypadkowo na dnie morza odkryli nurkowie w pobliżu tureckiej Antalii w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, a odkrycie to naprawdę zszokowało naukowców. Ponad dziesięć lat zajęło im delikatne wyciągnięcie wszystkich szczątków statku z głębokości czterdziestu ośmiu metrów na powierzchnię. Dopiero wtedy naukowcy byli w stanie przeprowadzić pełne badania statku. Wtedy dowiedzieli się, że był to niegdyś fenicki statek, który rozbił się na niebezpiecznych skałach Uluburun w południowej Turcji około tysiąc trzysta szesnastego roku przed naszą erą. Pomimo tak imponującego wieku, wszystko wewnątrz statku było dobrze zachowane. Od mebli po niesamowity ładunek, który przewoził statek. Tylko sobie to wyobraźcie. Statek handlowy z epoki brązu zawierał sześć ton sztabek miedzi, prawdopodobnie wydobywanych na Cyprze, a także przedmioty i sztabki z cyny. Naczynia kananejskie zawierały natomiast oliwki, paciorki ze szkła i żywicę drzewną. Były też bursztyny bałtyckie, prawdopodobnie dostarczane drogą lądową do Morza Śródziemnego, drewno hebanowe z Afryki, kość słoniowa i kości hipopotamów oraz skorupki strusich jaj z Afryki Północnej. Na pokładzie ujawniono również sztylety egipskie, lawentyńskie i mykeńskie, miecze, groty włóczni, narzędzia do obróbki drewna. Trafiono ponadto na drogie szklane sztabki, mezopotamskie tabliczki do pisma klinowego, mykeński kamień wykorzystywany jako pieczęć, a nawet złotą miskę.
Na statku znajdowały się jeszcze egipskie skarabeusze, dziesiątki ciężarków rybackich, haki i dwadzieścia trzy kamienne kotwice niezbędne podczas postojów w wietrznych zatokach. Dzięki tym odkryciom naukowcy byli w stanie ocenić zakres handlu międzynarodowego w tamtym czasie. Dajcie znać w komentarzach poniżej, co byście zrobili, gdybyście znaleźli tyle cennych rzeczy na dnie morza. Zabralibyście je dla siebie, czy oddali naukowcom? To wszystko na dziś. Jeśli to wideo Wam się spodobało, możecie je polubić. Do zobaczenia wkrótce.